No i przy sklepie jeszcze taki gołąbulek, tutaj takie statko jest, przyszłam pokarmić i tak, tu nitka, tu oczko zaropiałe. No i ta chudzinka, taka ta pierś, to po prostu, o, to jest taka pierś, że to jest sam gnat. To można by ciąć po prostu jak nożem. Pewnie piórojady są też, bo te piórka to takie widzę. No tutaj w aparacie to nie zobaczę. Podjadę do domu, to zobaczę w okularach. Na ciemnych to tak nie widać. Lepiej na jasnych widać te piórojady. Po pierwsze to trzeba go trochę odżywić i to oczko. I z tym oczkiem zobaczyć, co tu będzie można zrobić. To jest ten gołąbeczek, taki bidulek z tym oczkiem zalepionym. Maleństwo, no chudzinka, każdą kosteczkę można policzyć. I dopiero dzisiaj tak zaczyna w miarę samodzielnie jeść. Dzisiaj jest sobota, a od kiedy go mam, to bym musiała sprawdzić, czy tam napisać, może na początku filmu to będzie pewnie. No, dostaję te kropelki do oczu, dostaję Enro, więc oczko już takie, ale jeszcze jest takie rano zaropiałe. Ale już samo to, że on zaczyna jeść, tak to karmiłam go do wola, no dostawał dobre jedzonko, ale też nie za dużo, no bo taki wychudzony, wygłodzony gołąbeczek, to jakby naraz tyle jedzonka zjadł, no to też może zaszkodzić właśnie i to jest też już taka tutaj nauczka, żeby gołąbka za bardzo nie nakarmić. Dodałam go troszeczkę na słoneczko, na chwilę. Targusia się na niego patrzy. Targusia to jest to też towarzyska. Zosia tam siedzi na jajeczku. A one się nawet dzisiaj popstrzykały o to <laughs> siedzenie na jajeczku. No. Targulka to jest taka spokojna. Poszła śpiewać do Zosi. A ona poszła śpiewać, bo to zmiana nastąpiła. Zmiana tu w wysiadywaniu. Dałam sałaty. Sałatę lubią. Takie maleńkie jajeczko Zosia zniosła. Już dwa są te jajeczka teraz. Sałatkę lubi Targusia sałatę, lubi natkę pietruszki. No i tu wracam do maluszka. Widzę, że już jest lepiej, lepiej. I troszeczkę na słoneczko posiedzi i później z powrotem wróci tak na swoje miejsce. On w ogóle był odizolowany, bo nie wiadomo dokładnie, co mu jest. No i woli jeść nie tu, co ma w miseczce, tylko oczywiście wychylił się na zewnątrz, tam wsypałam już mu ryżu, niech ma lekkostrawny. I woli tamto jeść.
Jeszcze pokażę, jak ten bidulek sobie teraz już piórka czyści, jak już dużo lepiej. No, to oczko ma też otwarte. Tutaj podniosłam mu klatkę, żeby trochę rozprostował skrzydełka, żeby właśnie miał swobodę, to on widać korzysta. No, taka chudzinka była jeszcze z tym zalepionym oczkiem, no po prostu same kostki, same kostki. No teraz już tak sam zje, więc to by była duża taka już fajnie, bo gdy sam je gołąbeczek, no to już nie potrzeba tyle obsługi, nie potrzeba go karmić do wola. No, też chce żyć na tym świecie, biedny bidulek. Wydobrzeje, będzie z niego śliczny czarnuszek taki gołąbeczek. Jak sobie wszystko czyści intensywnie. No, tam się gołąbki siadają, wody się też napić. Tutaj woda jest w miseczce. No tam zaloty, jakiś gołąbeczek się odzywa. No, także jeszcze troszeczkę posiedzi na słoneczko i zaraz go z powrotem do klatki. Już tak go nie muszę izolować, bo już trochę lepiej z gołąbkiem. No, tutaj widzę, że jest chyba ochotnik na... Nie, myślałam, że się będzie gołąbeczek kąpał. No dobra, no dobra. I pokazuję tego czarnuszka. Teraz to jest tak poniedziałek, 26. Tutaj taki miałam tylko to przykrywadełko, <laughs> takie kratki i tu na kartonie umieściłam, zrobiłam takie rowki i ma taką klateczkę na razie. Na razie nie za duża, ale <laughs> jak tylko ją uniosę, to chcę uciekać. Wczoraj sobie trochę poćwiczył. Tutaj pofruwał. To już inna energia zupełnie. Oczko ok. Je samodzielnie, ale taka chudzinka też. Jeszcze, jeszcze posiedzi sobie. Teraz tak. Dzisiaj jest środa, 28. I oczywiście młodzieniec już chce uciekać. Oczka jak najbardziej ok.
Teraz się weźmie za jedzenie, tylko ja tutaj się troszeczkę oddalę i będzie jadł gołąbeczek. Ma apetyt, je samodzielnie już. O, już jeszcze trochę. Jeszcze trochę, tak, 2 dni chyba ma jeszcze. Taką malutką dawkę antybiotyku. I później trochę te jelitka się odbudują, flora bakteryjna i zostanie wypuszczony. Szczęśliwy już taki, gotowy do życia, na wolności. Nabiera też takiej masy gołąbek. A wszystko z nim ok. Za oknem śpiewa narzeczony Targusi. Lotnik z Radzionkowa. To nie wiem, czy to nie jest samiczka. No, gołąbeczek, który miał bok szyty w każdym bądź razie. To jest rano, jeszcze tu nie wszystkie mają gołąbki posprzątane. Zaczynam od tych, które mają leki. A to ten gołąbeczek, który miał tak w piersi jakby wbite, tam był taki po prostu, to już mu się wszystko zagoiło. Już też niedługo będzie gotowy do wyjścia. No i śliczności z Brodnicy. Nie mam żadnej informacji, nie wiem, no to ja tam wysłałam do oddziału informację, że znalazłam gołąbka. No to wiadomo, no może ktoś powiadomił, nie mam żadnej takiej, nie odezwał się nikt, ale jak ktoś by szukał, to jest numer gołąbka na moim kanale, więc by trafił na film. Śliczności takie.